Jedna myszka to za mało, cztery powinny rozwiązać problem. W dzisiejszym odcinku Co Fraga będę zmieniał myszkę na losową. Tak więc zacznijmy sobie na początku od myszki od Lajoka. O, ale mi poświeciło. Mam nadzieję, że mnie ta myszeczka nie zawiedzie. Tylko śmiesznie mi się ją trzyma ze względu na to, że ona ma takiego jakby garba. I dziwnie mi się przyzwyczaić, ponieważ wszystkie moje wcześniejsze myszki były takie bardziej płaskie. Gościu! Gościu! Nara! Zmieniamy mychę. Glorious. Chodź, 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 chodź! Padaj, padaj, padaj. No, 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 no. Nara. A, kolejna myszka. Game Plus. No, padaj, gościu. Kolejna myszka. Lix Plus. Ale ja tu kable będę miał zamieszane. O, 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 o. Wow. Nara. Game Plus. O, o, o. Nara. Panie idzie za mną, skurczybyk. Tak, wiem, wiem, mogłem wojdować. Lajokat. Jak mi się tu nic nie zapląta, to będzie cud. A według ciebie jaka jest myszka najlepsza? Możesz dać znać w komentarzu. O, tu jest gościu! O, tu też jest gościu! Uuu, nara! Eee, I have a plan. Dobra, ja wiem. Ej, zdecydowanie najgorzej mi idzie na tym Lajokacie. <laughs> O. <laughs> Dawaj, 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 dawaj. No, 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 no. Dawaj! E, jaki ten Glorious ma fajny scroll, już zapomniałem. Ej, no co jak co? Glorious jest fajną myszką. Pan różowy jest u siebie. <clears throat> Pan różowy ma chyba problem. On chyba nie mówi R. O! No, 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 no. Dobra, nara! <laughs> Którą by tu myszeczkę? Dobrze. Game Plus. Uuu. Cześć! No. Leokat. No. Jezu, ale mi się plącze wszystko! Jest! Lix Plus. Wiecie co wam powiem? Ten Lix Plus jest taki najdelikatniejszy, taki jak taka kobieta. Co nie znaczy, że można go bić. Znaczy co? O! A to ciekawe. Morski ma jeszcze beda. Um. Morski już nie ma beda i życia! Nara! Glorious. Aha. Aha, on nie doleciał. O, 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 patera. <laughs> O, o nie! Uuu! Co tu się wydarzyło? O, o, skurczybyk, pa. Nie, przegrałem! Boże, ale ten Glorious ładnie klika. Biały leci do czerwonego, więc ja szybko lecę do białego. Nie czuję, jak kremuję. Pamiętaj, widzu, że masz prawo własne, nieprzymuszone do zostawienia lajka i suba. Nie piszcie tak, widzowie, nigdy, do nikogo. Pokażecie, że jesteście słabi. No, Eluwina! Oj, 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 problemy! L. Ja to napisałem, żeby być karmą dla tego gościa. Aham.
Ło! Co tu się dzieje? Mam jeszcze jednego. Oj, oj, o, oj, oj. Okej, sprytnie. Oj, to nie było sprytne. Dobra, dawaj tu, stary! Leć! Szybka akcja. Mhm, to nie była, to nie była szybka akcja. Jestem ślepy. Halo. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra. O. Co ja naklikałem? Ziomek, no padaj w końcu. No nie! No nie! Nie padnie! Ja pier... Dobra, białego nie ma. Biały zginął, okej. Ten co sobie na środek od razu zraszował, co jest? No czyś. Oj, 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 oj. Lex Plus. To, ale to jest dobry sposób, jak wam się łapa poci. Inne myszki sobie odpoczywają i są takie ch- chłodziutkie. To jest tak, jak macie dwie strony w poduszce. Jedna jest chłodna, druga jest ciepła. No. Problem będzie srogi. Ale pocałuj mnie w nogi. Mm, bot ucieka. O! <laughs> Wygrałem! Glorious. Wow, co tu się stało? Mhm, nie mam sąsiada. Siemano! Dobra, lecimy. Ja gościa gonię. A on sobie umiera, tak? O! Padaj! No! Mm. Dawaj go! Jest pół serca! To ciekawe! No! No, no, no. Dawaj! E, no, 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 padaj, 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 stary! G G! Ale mam tu plątaninę już. O, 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 o! Ej, e, myszka mi na drugą najechała, nie mogłem klikać! No.
Padaj! Glorious, niech będzie. Malikalia został zbanowany przez anti-cheat. Idealnie tak. Ja to tak lubię od pleców sobie zajść przeciwnika, mieć łatwego fraga. O! O nie, utrzymał się! Chodź, byku! No, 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 padaj! Tum, tum, tum. O, siema! Stary, co ty tu robisz? O, słyszał mnie! Elo! Leć, nara! Zobaczymy, czy teraz taki cwaniaczek będziesz. No, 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 padaj, pa... O kurde, dobra. Laga miałem. Stary, no. Padnij! G G! Dobra, Gloriusik. Mam takie lekkie wrażenie, jakbym się trochę za tym Gloriusikiem stęsknił. Pamiętam jeszcze, jak się na tym Gloriusie uczyłem track clickować i godbridge'ować i tak dalej. Piękne czasy. I do tej pory nie umiem godbridge'a. Gdzie jest ten złoty? O, tu jesteś! O, no, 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 no! Ej, jak mocniej ruszę myszką, to mi tamte myszki się ciągną za kable i jest problem. <laughs> Hello! Oj, to było chyba problematyczne. Okej. Dobra, Lix plus. Szybko. Nara! Eee, Lajokat. Szybka akcja. Dzień dobry, uciekamy. Uda mi się go zrzucić fireballem? No co? Za mocny! No dlaczego puste hity? No. Cześć. Glorious. Ej, nie, to trzeba rozplątać, Minecraft widzowie. To problem jest. O, o, o! No! Nara! Nie! Dobra! No! Powinienem dwa razy myszkę zmienić, dlatego wezmę Lix Plusa. Eee, ziom... No. <laughs> On se hasał białego, to ja mu niszczę łóżko. A kto mi zabroni? Jezu! No! Jest! <laughs> Dobra. No. Gościu, leć, żeż. Elo! Ktoś to chyba pada. I to chyba ty! No kur... Oj, chyba się tego nie spodziewałeś, przyjacielu. Lajokat, gościu do mnie idzie. Pozwolisz, że sobie stąd ucieknę. Ucieczka T N T to nie jest dobry pomysł.
Ziomuś! Nara. <laughs> Szybko, szybko, szybko. No, padaj, padaj. Ej, nie mogę tego tak zaplątać, bo znowu będę musiał odplątywać. O, kurde. No. Nara, zaraz zmienię myszkę, widzowie. Dobra. Mm. Lix Plus, daj mi siłę. Lix Plusie. No. Glorious. Oj, tu prawie zawału dostałem. No i co teraz, koleżko? No. Game Plus. Pa, stoi, wyczekuje. A ja robię sobie tak. Elo. No, gość steczku. Nara. Siemano. A wezmę se Gloriusika. Kto mi zabroni? E, ej, zbugowałem. Dobra. No <laughs> jeszcze go nie trafiłem śnieżką. Co ja robię? Trzymaj mnie. Dobra. No uderz. Padaj. Oj, oj, oj. A, zabiłem tamtego. No. Jest, jest. O, skubaniutki. Już zamieniam myszkę. Sekunda. Oho! Ciekawe! Bardzo ciekawe. Jak ja cię teraz, gościu, zabijam, nie? Nara. Ej, nie, nie kończ tego nawet. Nie kończ tej budowli. Byku. Nara. Aha. Łe, widzieliście to? szesnaście C P S Butterfly, mój rekord. Nie, no żartowałem. Gościu, na głowę upadłeś, bądź upadłaś. Co to za spocenie? Dawaj. Mm, to wyjdzie źle. Ja się poddaję! Już mam plecy, już mam plecy, już mam plecy. Dość!